Dzień dobry, znajdujemy się na Dworcu Głównym w Katowicach. Będziemy dzisiaj pytać przechodniów o to, jak zakończy się spór w mediach publicznych. Jak pan uważa, jak rozwiąże się sytuacja, jeżeli chodzi o spór w mediach publicznych?
Znaczy ja jestem e, za wszystkimi e, dobrymi inicjatywami, których nie podejmuje PiS, bo PiS podczas swojej działalności najbardziej ograniczył wolność słowa dotychczas w mediach publicznych.
Powiem tak, no po prostu sytuacja jest taka, że wcześniej PiS blokował gdzieś tam T V N, że było ten, teraz oni, teraz oni się buntują o to, więc to jest taka hipokryzja. W każdym razie jak, te, jak T D poszedł i zrobił sobie e, żarty tam pod e, budynek T V P, miał rację. Z tego sobie trzeba tylko żartować.
Przede wszystkim chciałbym podkreślić tą rzecz, o którą to moi współlokato- współlokatorzy mówili, albo mój dziadek właśnie, że właśnie to, co, co się wydarzyło się z przyjęciem mediów poprzez uchwałę, moim zdaniem to, powiem tak, był dobry krok, tylko że za bardzo przyspieszyli, bo zamiast oczywiście e, od razu tak, tak chałupczywie, bo to wygląda teraz tak, że wszyscy od razu, o nie, coś, co teraz się dzieje, że, e, że uchwałą można zrobić wszystko. Gdyby zrobili uchwałę, a potem zrobili na tego ustawę, tak na spokojnie, tak w przeciągu tam kilku dobrych dni, a nie od razu, to by zupełnie byłaby inna sytuacja, a nie, że teraz, jak teraz się słyszało się o tych protestach, że oczywiście wielka nagonka na, że to zamach.
Zawsze wierzę w zwycięstwo prawdy i uczciwości i oczywiście kibicuję opozycji, obecnemu rządowi.
Mm, ogólnie myślę, że będzie pytanie o T V P. Ogólnie nie oglądam telewizji, więc mi ciężko powiedzieć. Wiadomo, że te telewizje obydwie są manipulowane jakby i nakręcane na siebie nawzajem, więc myślę, że najlepiej omijać ogólnie samą telewizję i z innych źródeł brać też e, informacje jakby.
No, to te media, całe, całe społeczeństwo powinno zadziałać i, i, i to, co, to, co kto, ktoś chce popsuć, to tam taką dobrą robotę pożyteczną dla, dla społeczeństwa, dla, dla, dla ludzkości, to, to, to nie wolno niszczyć takiego czegoś. To, to są bardzo ważne wiadomości, wszystko, nie wiem, jakieś mm, tragedie, nie, nie tragedie. Jak takie coś zniszczyć? Nie wolno tego robić.
O, to jest ciężkie pytanie.
Mm.
No, szczerze, to nie wiem. W sensie ja nie wiem. Ciężko mi jest powiedzieć.
Ja myślę, że jest tam tyle szarości i tyle e, niejasności, że ciężko jest stanąć po jednej stronie definitywnie. I te burze, nie wiadomo kogo słuchać.
No, prawda, bo w zasadzie wydaje mi się, że te media nigdy w stu procentach nie będą obiektywne jednak i zawsze będzie ten fragment subiektywności.
E, każdy mówi to, co chce.